Długi ciekawy dzień za nami. E, jesteśmy na podium Rajdu Estonii. E, tyle skoków, e, ile oddałem dziś, e, chyba tylu nie oddałem przez całe swoje życie. E, naprawdę bardzo wymagające odcinki specjalne, niesamowicie szybkie, ale to daje nam dużo frajdy e, z jazdy. E, to daje nam też e, podium. E, ta szybka jazda po tych odcinkach. E, wygraliśmy jeden e, w klasyfikacji e, WRC-3. Często notujemy czasy na podium, więc myślę, że śmiało mogę powiedzieć, nie spodziewałem się aż tak szybkiego odnalezienia się po półrocznej przerwie w samochodzie. Cieszę się, że jesteśmy w grze. Przed nami niedziela, która będzie nieco krótsza, ale także wymagająca. Nocne opady deszczu spowodują, że trasa będzie rozmoknięta. Będzie bardzo często zmieniać się przyczepność. E, więc y, trzeba się po prostu dobrze wyspać, odpocząć e, i udrocisnąć.